Serwus YouTube, dzień dobry wszystkim, bardzo gorąco i bardzo serdecznie, ja jestem Milki, a ze mną jest Eliska. I to kolejny odcinek na moim kanale, słuchajcie, i dzisiaj ogólnie rzecz biorąc nie mam pojęcia, co robimy, dlatego że dzisiejszy odcinek nie jest przygotowany przez nas, a przez naszych rodziców.
Hejka! Ja też nie.
Oni stwierdzili, że nam zrobią jakiś tutaj challenge i w ogóle, także słuchajcie, zabieramy się zaraz za to, ale zanim to, to jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie łapkujcie oraz subskrybujcie, zapraszam na mój drugi kanał, na mojego Instagrama, Eliski Instagram, wszystko macie w opisie.
Tak.
I jeżeli chcecie fajne, słuchajcie, kupić, nie wiem, jakąś koszulkę, bluzę, kubek i tak dalej z mojego sklepu, no to pierwszy link w opisie, słuchajcie, tam macie dosłownie wszystko, także wbijajcie. A my, słuchajcie, myślę, że już możemy powoli przechodzić. Ja się mega w ogóle boję, bo nie mam pojęcia, o co chodzi. Pozdrawiamy naszych rodziców, dziękujemy za to wszystko i w ogóle jakby trochę się boję.
Tak.
I mamy tutaj jakby takie, że tak powiem, trzy, trzy kategorie.
Dobra. Kategorie.
Pierwsza to jest kto pierwszy, ten lepszy. Yy, druga to jest pytanie i wyzwanie. A trzecia to jest tak zwana współpraca. Także nie mam bladego pojęcia, o co tutaj będzie chodzić, ale słuchajcie, no jakby myślę, że możemy zacząć le- lecieć po prostu z pierwszym pytaniem, nie wiem. Kto pierwszy, ten lepszy.
No, od dołu.
Dobra, od dołu mamy ten. Czekaj, ja tutaj może jakoś przygotuję takie coś, żebyśmy po prostu to widziały.
Mhm.
I wam będą pewnie się na, po prostu na ekranie pokazywać ten, yy, napisy, co dokładnie, bo jakby inaczej tego się nie da zrobić. Także zobaczmy, co będzie. Jesteś gotowa, Eliza?
Dobra. Mhm.
To lecimy z zabawą. Pamiętajcie o łapkach. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
osiem razy sześć. czterdzieści sześć!
czterdzieści dwa!
czterdzieści dwa?
czterdzieści dwa, Eliza.
Co?
Ja mówię, że czterdzieści dwa, to jest ten...
Mi się wydaje, że czterdzieści sześć.
No, czterdzieści dwa, Eliza, osiem razy sześć.
czterdzieści osiem.
Co? Dobra. A to powiedziałeś czterdzieści sześć, czyli to żadnej z nas punkt, ja nie mogę. <laughs> Że debile matematyczne to my. To lecimy dalej.
czterdzieści osiem.
Uwaga, uwaga, kolejne pytanie. Stolica Francji, Paryż.
Jeszcze czekam.
<laughs> Czyli punkt dla mnie, dobra, jest jeden zero, słuchajcie, zarobiliście, jazda dalej, uwaga. Co szkodzi na zęby?
Głupia gadka.
<laughs>
<laughs> Jeden, jeden.
Głupie pyskowanie, nie ma, nie!
Ale no gadka!
To się nie liczy, to się liczy, tu jest inna odpowiedź zapisana, to się nie liczy.
No tak, no ale no liczy się. No.
To się nie liczy.
No zalicz mi to, no ale głupia gadka, no ej.
Nie, to się nie liczy. Dobra, masz pół punkta powiedzmy. Jazda z kolejnym. Yy, dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Wybierzesz.
Kolejne pytanie, uwaga. trzy, dwa, jeden. Kim był?
Kim jest... Co tu pisze?
Pumba z bajki Król Lew. Pumba to jest...
Yy, czekaj.
Dzik!
No faktycznie.
Gruźcem! <laughs>
Co?
Jo, to jest za trudne są te pytania. Dobra, jazda z kolejnym.
Wow.
Jak nazywa się największy wróg Tabalugi?
Jak nazywa się... Ten bałwan! Ale jak on się nazywa, tego nie wiem. Bałwan.
Ja też nie wiem. Jakub?
Bałwan. Jakub? No, chyba Jakub.
Jakub?
A, to...
Arktos! Ja nie mogę, widzowie.
A, faktycznie. Ale on był bałwanem.
Ja jestem słaba w to bardzo. Ostatnie pytanie, słuchajcie, ostatnie pytanie.
Serio.
Najdłuższa rzeka Polski, rzeka.
Wisła!
Rzeka, <laughs> powiedziałam rzeka.
dwa jeden dla Elizy, słuchajcie, w tej kategorii zdecydowanie zwyciężyłam Eliza, także jakby wow, brawo Eliza.
osiem razy sześć, czterdzieści sześć, czterdzieści dwa, to było!
No to, a ja czterdzieści dwa, to jest najmocniejsze pytanie.
Ale czterdzieści dwa było za, za jakoś za mało dla mnie.
No jakby well łąka, słuchajcie, well łąka, dobra, czekaj.
Dobra, teraz to.
Tutaj trzeba to wszystko poogarniać. Teraz kolejne pytanie yy, i wyzwanie.
Dobra, to jest pytanie i wyzwanie. I teraz mieliśmy rozłożyć koperty.
Dobra, to teraz mamy, musimy losować kopertę. Mam tutaj parę kopert, będziemy je losować, także Eliza, może ty pierwsza czyń honory.
No to ja chcę różową.
No to proszę bardzo, otwieraj.
Już?
No, no dawaj.
Ale to kto pierwszy, tak?
No nie, no to po prostu nie, to jest normalnie, otwierasz i po prostu czytasz dla siebie, no. No, no, zabierz to. No przeczytaj, no nie, no.
Nie muszę tobie pokazać.
Po prostu przeczytaj. Na odcinek.
Powiedz coś miłego swojej siostrze.
No to słucham. No zasłuchuję, no wyzwanie to jest chyba.
Ładnie pachniesz.
<laughs> Dzięki. Naprawdę tyle, na tyle cię stać.
Ładnie pachniesz, jesteś najlepszą siostrą na świecie. Kupiłeś mi te rzeczy, kupiłaś mi przemaka i cię kocham i no, dobra.
Dobra, teraz biorę, słuchajcie, taką kopertę, jakby ona jest mega fancy według mnie.
Duża. Uuu, leci.
I tak, uwaga, uwaga, czas na taniec, <laughs> pokaż ruch to naj, dla najgorszej osoby do mnie to jest najgorsze.
Emilka nie umie tańczyć.
Nie, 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 nie.
Tańcz, tańcz, tańcz.
Najlepszy ruch taneczny? To mam dżownicę tutaj zrobić? No nie będę robić dżownicy.
No i rękę tam.
No. No nie, co mam zrobić?
Dżownica. No to, co to jest?
Dżownicę? Dobra, widzowie. Nie, nie. Czemu ja? Liza, masz tu brudno, weź się odkurzaj tutaj.
Przepraszam, dobra. Wyrecytuję wiersz w...
W Szczebrzeszynie chrząszcz mi w trzcinie. Czas na recytację.
A ja tego nie pamiętam.
Czas na recytację, dawaj Eliza.
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
I Szczebrzeszyn z tego słynie.
I Szczebrzeszyn, jego nie znam. Długo prosi panie chrząszczu.
I ja, Eliza, przestań, jak można tego nie znać?
Co tam było? No nie pamiętam. Wygrałam konkurs z tym wierszem.
No, ja wygrałam konkurs z tym wierszem.
Ja też wygrałam. Ja mam książkę nawet z gwiazdką.
Eliza, ja miałam, nie wiem.
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
I Szczebrzeszyn z tego słynie.
Ej, czy, czy ja mogę na telefonie sobie to?
Nie, i Szczebrzeszyn z tego słynie.
Zresztą z tego słynie. To jest praca. Każda praca się <laughs> opłaca.
Ja, dobra Eliza, nie masz zaliczonego. To nie jest zaliczone zadanie, zdecydowanie. Ja mam zaliczone, ty nie masz zaliczonego.
Mm.
Ono idzie tutaj. Nie, zdecydowanie nie, tego się nie da. Dobra, słuchajcie, teraz tak, mamy jeszcze trzy koperty, więc ja biorę niebieską. Niebieska jest, mam nadzieję, że dobrą kopertą. Więc uwaga, uwaga. W krótkiej scenie wciel się w rolę twojego rodzica. <laughs> Wybór rodzica należy do ciebie. Oh no, no dobrze, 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 dobrze.
Wow.
Eliza, to tak, zrobimy tak, ty jesteś mną, a ja będę, będę udawać moją mamę.
Dobra.
Emilia, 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 Emilia.
Co?
Emilia. Nie co, tylko proszę.
No.
Posprzątaj, zrób, pomyj podłogi, zrób obiad dla Elizy, zrób śniadanie, pomyj okna.
Okej. <laughs> Ej, jak nie wiem nosić? Ja nie jestem twoją koleżanką. Dobra, ja myślę, myślę, że to jest całkiem zaliczone, słuchajcie, zadanie.
Dobra, zaliczone. Dobra, to teraz...
Teraz twoja kolej, ty musisz wybrać jedną tą.
No to ja chcę tą solówkę, która jest bliżej mnie.
Dobra.
Zaśpiewaj ar...
Fragment.
piosenki. O nie, ja nie umiem śpiewać!
Ja, jak ja się cieszę, że to nie ja, bo ja bym nie dała rady.
Jakiej piosenki?
No nie wiem, stara.
<coughs> Ja się boję teraz. Dobra. <laughs>
Lecisz, no.
Ja się serio boję.
No.
Ja się boję, że się zły to na tym śpiewać.
No dawaj.
Siedzę wieczorem ogarnięty moją ciszą i nie słyszę, a ja tak jak w transie te proste dźwięki mnie kołyszą. Nade mną chmury wiszą, wszystko jest takie łatwe i paradoksalne. I zagubiony. Dobra, mogę dalej?
Dobra, jest dobrze, zaliczone, zaliczone. Bardzo ładnie tutaj cisza śpiewana.
Ja nie słucham piosenek w ogóle. Ostatnio dla ciebie, Ema.
Teraz czas dla mnie, okej. Jazda z tematem. Uwaga, uwaga. Zaśpiewaj, kurde, lub wyrecytuj pierwszą zwrotkę hymnu polskiego. Dobrze, że mogę wyrecytować.
Jak dobrze, że ja tego nie miałam.
Hymn polski?
No, pierwsza zwrotka.
Jak to się zaczynało?
Emilia! Jak możesz nie znać hymnu polskiego?
A, dobra. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Dobra, niech będzie.
Jasne, dobra, słuchajcie, bardzo mi się podoba. Podoba mi się to niesamowicie, naprawdę się cieszę, że mamy takie ten, yy, fajne wyzwania. Poza tym jednym, że musiałam zatańczyć, ale jakby mam nadzieję, że nikt tego nie widział i nikt nie będzie tego komentował.
I ja śpiewać. To teraz mamy współpracę, słuchajcie, i teraz musimy współpracować razem.
Tak, i teraz będziemy razem współpracować, także troszeczkę się boję, ale mam nadzieję, że jakoś damy radę.
Tak.
Także słuchajcie, jazda z ostatnią kategorią w dzisiejszym odcinku.
Ja, bo ja z Emilką... Wow.
Także uwaga, pierwsze pytanie.
Czytaj, bo to za długie, ja nie umiem czytać.
Na początek coś prostego. Rozwiąż zadanie. Dobra, lecimy. Kasia przygotowała z cukru i wody syrop do deseru. Stosunek masy cukru... Kuźde, no stosunek naprawdę! Stosunek masy cukru do masy wody w tym syropie jest równy pięć do trzech. Ile procent masy tego syropu stanowi masa cukru? Okej.
Ja nie ogarniam fizyki.
To nie jest fizyka nawet chyba.
Ja nie ogarniam matematyki.
No patrz, jest tak, jest pięć do trzech, tak? Czyli... I, i, ale musimy razem współpracować, ale ty z matą... Dobra, to robimy tak.
Ale ja nie umiem z matmy.
Patrz. Mamy cukru i wody. Cukier i woda. Yy, masa cukru do wody.
No, cukier się rozpuści w wodzie.
Czyli cukier to jest więcej cukru niż wody? Czyli cukru jest dziesięć do sześciu, sześćdziesiąt, czyli sześćdziesiąt procent to...
Trzy. Ja jestem słaba z matmy i z fizyki, ja w ogóle nie ogarniam, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle w tym zadaniu.
Ja... Możemy się poddać na tym zadaniu. Czyli sześćdziesiąt procent to jest cukier, a czterdzieści procent to jest woda.
Tak. No.
Dobra. sześćdziesiąt dwa przecinek pięć. A. Ej, byłam blisko, sześćdziesiąt procent jest całkiem blisko.
Jeśli zrobię
Jeżeli w syropie mamy pięć razy cukru oraz trzy razy wody, to cukier, dobra, i to jest jakieś dziwne obliczenie, gdzie wychodzi sześćdziesiąt dwa przecinek pięć. Byłam blisko, to jest, to jest...
To było za... Da, ale to było za mocne na nasze mózgi matematyczne.
Ej, byłam blisko. Byłam blisko, byłam blisko, byłam blisko. Dobra, słuchajcie, to jest pół, nie no, pół punkta mogę.
Niezaliczone niestety.
Ja miałam sześćdziesiąt procent, dodałam, czyli o dwa i pół procent się pomyliłam, także nie jest źle.
Mm, dobra, niech będzie.
Także teraz czas na drugie. Przetłumacz z polskiego na angielski. Czy możesz obrać ziemniaki?
Z polskiego na angielski czy możesz?
No to będzie could you?
Could you... Jak jest obrać?
Nie wiem.
Could you...
Nie wiem, jak zabrać. A ziemniaki są potatoes. Could you obrać potatoes?
Could you...
<laughs> A nie wiem, jak jest obrać po angielsku.
Nie, could... Could you...
Nie wiem, jak jest obrać. Eliza, no weź, no weź wymyśl, Eliza.
Cut. Ciąć, no niech będzie cut.
Cut? Could you cut potatoes?
Jest! Czy możesz pociąć ten?
Could you peel the potatoes?
A pi, faktycznie.
Peel, ja bym nie, nie wymyśliła tego. Could you peel the potatoes? Jeszcze D zapomnieliśmy. Okej, dobra, jakby dobrze wiedzieć. Nie, nie, nie znam matury po prostu.
Can you?
Dobra, lecimy dalej. Trzecie. Wymień pięć najlepszych bajek z czasów dzieciństwa.
Tabaluga.
Ty, no co moje bierzesz bajki?
E...
Chcę swoje weź, to są moje.
No dobra, no to ja chcę zacząć.
No to dawaj.
No to moje bajki to jest, mm, ale pięć ja mam i ty pięć?
No. No, ty, no.
No to, to jest Wilki Zając.
Albo nie, bo mamy współpracować, no to jakby po ten.
No to Wilki Zając.
Tabaluga.
Eee, Smerfy.
Chciałam powiedzieć teraz.
Kubuś Puchatek.
Dobra, no to Kubuś Puchatek, ja bym jeszcze powiedziała ten. I mi się kojarzy, jakby pamiętam Barbie i ten, te łabędzie, jezioro łabędzie.
I... O, no, to racja.
Jakby to mi się mega kojarzy z tym. Dobra, lecimy czwarte, słuchajcie, yy, pytanie.
Wow. To zaliczone i to jak dajemy zaliczone?
Dobra, no to tutaj zaliczone.
Mm.
Jak ma na imię brat Bolesława Krzywoustego? No co to są za pytania? Jeszcze do mnie, no ja mam rozszerzenie z historii, powinnam to wiedzieć. Bolesław Krzywousty. Bolesław Chrobry.
On nie miał brata.
Bolesław Chrobry. Sprawdź to. Niestety zła odpowiedź. Wskazówka na literę Z. Aha. No to Zygmunt trzeci Waza. Jak myślisz?
<laughs> Nie wiem.
Zbigniew.
Zbigniew? A ty, a co, co, co powiedziałeś?
Zbigniew.
A skąd wiedzieli, że źle przeczytaj.
Zygmunt trzeci Waza. Przeczytaj możesz kilka razy i powtórzcie z pamięci.
Czesał czy... Ja w ogóle nie wiem, co tu piszę.
Czesał czyżyk czarny koczek, czyszcząc w koczku każdy loczek, po czym przykrył koczek toczkiem, lecz część loczków wyszła boczkiem.
Moje... Dobra.
To jedną część, a drugą część.
Dobra, czes... Ja chcę pierwszą.
Dobra.
Czesał czyżyk czarnym kocz...
Koczek.
Koczek?
Czesał czyżyk czarny koczek, czyszcząc w koczku każdy loczek, po czym przykrył koczek loczkiem, lecz część loczków wyszła boczkiem.
Czesał czyżyk czarny koczek, czyszcząc w koczku...
Koczek.
Ka, czy, czyszcząc w każdym, każdy...
Każdy.
Co?
<laughs> Ja nie wiem, żeby przeczytać.
Bo ja nie wiem, co to jest za literka.
Czesław Czyżyk czarny koczek.
Kocze, Czesław Czyżyk czarny koczek.
Czesał Czyżyk każdy koczek, czyszcząc, w, czyszcząc, czyszcząc w koczku każdy koczek. Loczek.
Loczek. <laughs> Po czym
<laughs>
przykrył koczek loczkiem, lecz...
Koczkiem, toczkiem, a nie loczkiem.
A tak, wiem.
<laughs>
Po czym przykrył toczek... Nie, po czym przykrył koczek toczkiem, lecz część loczków wyszła boczkiem.
Zaliczone czy nie? Weź.
Tak, tak, ja myślę, że tak.
Dobra, no to zaliczone, ja też to zaliczyłam.
I ostatnie pytanie, i to jest pytanie, do którego potrzebuję jakieś pudełka.
No, to pierwszy przeczytaj.
No to tak. Po wyczerpującym challenge'u możecie zrobić sobie przerwę. W pojemniczku są przygotowane dla Was smakołyki smacznego. Nie, ja tego nie będę jeść. Nie, nie ma opcji. Tam będą ogórki. Fuj.
Tu są pieczarki! Ja nienawidzę pieczarek!
I o, nie ruszaj tego, no Eliza.
O fuj. Nie zjem tych pieczarek.
Powiem wam tak.
Nie zjem ich.
<laughs> Sprawa następująca. Eliza.
Ej, ej, ale nikt nie powiedział, kto co musi jeść, to ja to jest pieczarki, ja zjem ogórki.
Ale ja mam zęby.
Nie, nie. To ja zjem ogórki, a to jest pieczarki.
No nie, no to chyba trzeba.
Nikt nie mówi, co mamy jeść. Tak to robimy? Czy jak?
Ale pieczarki same z siebie są niedobre.
Dobra, nie, dobra.
O fuj. Myślę, że tym akcentem <laughs> przeszliśmy wszystko. Także myślę, że jakby zadanie mamy w, nie wiem, w połowie może zaliczone. Także dziękuję Wam bardzo za to, że oglądaliście ten odcinek do końca. Widzimy się już jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści oraz o piętnastej trzydzieści na moim drugim kanale. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten, no to ogółem to nie wiem, ym, napiszcie w komentarzu, że chcecie więcej, to poprosimy rodziców o to, żeby znowu nam przygotowali takie coś. Także serdeczne dzięki. Widzimy się później. Do zobaczenia. Trzymajcie się, kocham Was i miłego dzionka. Cześć!
Hejka!